Cześć kochani, a w dzisiejszym odcinku w świecie Avatar World spróbujemy odblokować sobie zupełnie nową lokację, czyli remizę strażacką. Jak widzicie, pojawił się nowy trailer. Tutaj mamy pokazane, że ta lokacja już wkrótce będzie dostępna, ale ja znalazłam pewne rozwiązanie. Jeżeli w świecie Avatar World znajdziemy jak najwięcej gadżetów związanych właśnie ze strażakami, wówczas pojawi się tutaj wyjątkowy strój strażaka. Na początku na poczcie pożyczę sobie ten oto wózeczek, wzięłam również taki kartonik, biorę to teraz do ręki i na początek ruszamy sobie do największego chyba budynku, czyli do naszej szkoły podstawowej. Na sam początek podchodzimy sobie tutaj do głównych drzwi na samym początku, gdzie mamy, zobaczcie, taką oto butlę. Jest to gaśnica, ewidentnie jest to gadżet strażaka. Zabieramy to oczywiście ze sobą. Teraz odwracamy się w drugą stronę. Podchodzimy sobie tutaj do tych naszych szafeczek. I szafeczkę, którą musimy otworzyć, to jest szafeczka numer 4. W środku, uwaga, uwaga, mamy taką maskotkę strażaka. Zobaczcie na to, to jest chyba jakiś pomidor, który jest strażakiem. To również zabieramy ze sobą. No i teraz zmieniamy lokację. A tak naprawdę to lecimy samolotem do Stardust City. Tutaj zaraz na tę naszą uliczkę. Zaraz tutaj przy tych naszych magazynach mamy kolejne strażackie gadżety. Zobaczcie na to, tutaj jest taka rozkładana drabinka. Ups, czy uda mi się to tutaj zabrać? Jest trochę duże, ale się udało. Mamy tutaj również takie pachołki. Te pachołki oczywiście są potrzebne, gdy trwa jakaś akcja ratownicza, aby po prostu odgrodzić teren. Chodzimy od razu teraz tutaj do środka, do naszego studia filmowego. Przechodzimy spokojnie sobie tutaj w tę stronę. No i zobaczcie, co ja jeszcze strażackiego znalazłam. Tutaj jest megafon. Przecież megafon jest mega potrzebny. Strażacy go biorą i mogą wówczas do poszkodowanych osób powiedzieć coś bardzo, ale to bardzo głośno. Pozostajemy w Stardust City i przenosimy się dosłownie na chwilę na plażę. Podchodzimy tutaj do budki ratowniczej. No dobra, nie jest to ratownik strażak, ale tutaj ten pan ma bardzo fajny, potrzebny gadżet. Otóż słuchajcie, to jest lornetka. Lornetka również jest potrzebna strażakom. Strażacy przecież muszą wszystko dokładnie widzieć, więc zabierzmy mu tutaj tę lornetkę. Dodatkowo ona jest jeszcze w kolorze czerwonym. Znalazłam również u niego taki oto megafon, czy też taki głośnik. Również możemy przez niego bardzo głośno mówić. Wracamy sobie do naszego podstawowego świata i przechodzimy sobie tutaj do przedszkola, dokładnie na plac zabaw. Przed chwilą udało mi się znaleźć maskotkę strażaka, a tutaj, wow, zobaczcie, przy okazji sobie poskakałam trochę na trampolinie. Mamy prawdziwy wóz strażacki, taki czerwony z gigantyczną drabiną i mamy jeszcze tutaj maskotkę strażackiego takiego kaczorka. Wygląda to przepięknie. Na szczęście wszystko mi się zmieściło tutaj na tym wózku, a teraz wychodzimy sobie z tej lokacji.
I przechodzimy sobie do sąsiadującego z remizą strażacką budynku, a dokładnie na komisariat policji. Akurat policjanci i strażacy mają bardzo dużo wspólnego, potrzebują wspólnych gadżetów, na przykład taki znak stopu, aby nikt się nie ruszał. Do tego na przykład takie radyjko, czy też bardziej walkie-talkie, aby można było się porozumiewać. No i oczywiście latarka, latarka, która na pewno posłuży nam w jakichś nocnych akcjach. Wychodzimy teraz z policji. Może odwiedzimy teraz nietypowe miejsce, ale chodzi mi tutaj o ten sklep dla osób, które jeżdżą na deskorolce. Wchodzimy do środka, prosto do sklepu. Nie uwierzycie, ale tutaj są gadżety strażackie. Zobaczcie tylko na tą maskotkę. Przecież to jest maskotka przypominająca właśnie ogień. Idziemy dalej, mijamy tutaj te wszystkie ciuchy dla bobasków, a nieco dalej, zobaczcie na to, mamy plecak, plecak właśnie dla idealny strażaka. Patrzcie na to, on ma tutaj na sobie ogień taki czerwony, można go w każdej chwili otworzyć, no i oczywiście ja go zabieram ze sobą. Czy on mi wpadł tutaj do koszyka? Chyba tak. Dobra, opuszczamy tę lokację. Przechodzimy sobie teraz tutaj do takiej naszej zielonej strefy i przechodzimy sobie tutaj na nasz kemping, ponieważ nie wiem dlaczego, ale tutaj w tej przyczepie kempingowej mamy mnóstwo fajnych gadżetów. Zobaczcie na to. Mamy taką na przykład łopatę, to się nazywa saperka, ona jest bardzo potrzebna. Możemy również wziąć kolejną latarkę. Zobaczcie na to, tutaj mamy prawdziwy ogień, to również sobie zabieramy. A po drugiej stronie mamy kolejną butlę. Zobaczcie, gdy na nią naciśniemy, to tutaj leci taka piana, która może ugasić pożar. Przechodzimy teraz nieco w dół, tutaj do tego domku zaraz przy takiej wodzie. Wchodzimy sobie tutaj do środka tego budynku. Mamy tutaj kolejną taką butlę gazową, to się nazywa. Tutaj również jest ogień, ale mamy również apteczkę. Apteczka jest bardzo, ale to bardzo potrzebna. Również ją zabieramy. Gdy strażacy będą przy jakimś wypadku, to będą mogli pomóc również poszkodowanym. Z tymi wszystkimi gadżetami wracamy teraz do naszej remizy strażackiej i miejmy nadzieję, że za chwilę ją odblokujemy. Zacznijmy to wielkie rozpakowywanie tych gadżetów i wspólnie je przeliczmy. 1, 2, postaram się tu tutaj jakoś ładnie ułożyć. 3, 4, prawdziwy ogień, 5, mamy tutaj krótkofalówkę, 6, megafon, 7, gaśnica, 8, maskotka, 9, 10, 11, mamy tutaj tę taką drabinkę, to jest 12, 13 to jest oczywiście nasza latarka. 14 to jest nasz strażacki plecak. 15 to jest nasza strażacka maskotka. Tutaj mamy 16, kolejne walkie-talkie, no bo przydałyby się dwa. 17, kolejna gaśnica. 18, kolejna strażacka maskotka. 19, mamy tutaj, uwaga, uwaga, naszą apteczkę. No i 20, ostatni gadżet, który sprawił, że pojawił nam się tutaj prezent. Zobaczcie, ej, wygląda przepięknie. A w środku tego prezentu, uwaga, uwaga, pojawiły nam się strażackie gadżety. Po pierwsze, wyskoczył nam tutaj taki hełm na głowę, idealny, czerwony, zobaczcie, jak pięknie wygląda. Do tego mamy jeszcze kurtkę strażacką, również jest czerwona, wygląda po prostu przepięknie. No i na sam koniec mamy jeszcze czerwone spodnie strażackie. Zobaczcie, zostaliśmy, aha, prawdziwymi strażakami. Teraz czas na nasze gadżety. Możemy zabrać sobie na przykład megafon i coś bardzo głośno przez niego powiedzieć. Możemy zabrać do ręki naszą gaśnicę i oczywiście nią tutaj pomachać i ją użyć. Teraz możemy zabrać do ręki ten znak stop, aby nikt nie przyjeżdżał. Proszę się zatrzymać, bo tutaj trwa teraz wypadek. Mamy również latarkę, możemy ją zabrać do ręki. Jest też lornetka, ale ja używam tych wszystkich gadżetów. Mam strój strażacki, a remiza jest nadal zamknięta. No nie. Dlaczego? Myślałam, że te żółte taśmy stąd znikną i wejdziemy do środka remizy strażackiej. A teraz niestety, moi drodzy, musimy po prostu poczekać na tę najnowszą aktualizację. Jestem ciekawa, jakie gadżety są tam w środku, jakie strażackie super rzeczy tam na nas czekają. Czy będą tam na przykład jakieś takie fajne zabawki, jak ten wóz strażacki? Czy będą tam jakieś takie fajne maskotki strażackie, na przykład jak ten taki czerwony ogień, o, albo ta maskotka, która przypomina strażackiego pomidora. Dajcie znać, ile gadżetów strażaka udało Wam się zdobyć i koniecznie dajcie mi znać na dole w komentarzu. A ja tylko czekam już na najnowszą aktualizację, aby wejść do środka tej remizy, no i wyjechać wozem strażackim. Do usłyszenia, pozdrawiam Was serdecznie, pa pa!